No siema, jestem Elvisoo i witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. No i moi drodzy, uwaga, uwaga, jest taka sytuacja, że Agentix napisał do mnie normalnie na Messengerze: ej Elvisoo, jest coś ciekawego, wbijaj pod moją willę, ponieważ mam dla ciebie ciekawą niespodziankę. Więc w tym odcinku polecimy sobie właśnie pod jego willę i zobaczymy, co tam chłop dla nas sobie po prostu ogarnął, ponieważ tego, co pisał, jest tam coś mocnego, więc zaraz sobie oczywiście jakoś tutaj sobie obczaimy. Siemano Agentix, witam bardzo gorąco, siema stary.
Gdzie jesteś, Elvisoo?
Nie wiem, sprawdzaj, sprawdzaj, o, tu jestem.
O, tu jesteś, cześć!
Siema Mario, buongiorno Italia, buongiorno, buongiorno. El subscribero canaleto, to nie?
Buongiorno.
Ej, el dzwoneczko, el dzwoneczko.
Si.
Si, si. Dobra stary, mów, o co chodziło tam, o co chodziło z tą?
100 euro.
100 subscribers, mordo. O, dobra, to stary, o co chodziło, co?
Euro, euro.
Miałeś jakąś niespodziankę?
Dobra, stary, słuchaj.
Coś zbudowałeś, pisałeś?
Sprawa bardzo prosta, elegancka, mianowicie, widzisz ten słupek?
No co jest? No, to jest mnie tak, stary, powiedz mi.
Patrz, więc pokażę ci, co odkryłem, bo to jest niesamowite.
Coś się stało, stary, powiedz mi?
To jest niesamowite.
Co się stało?
Stary, patrz, bo jak masz taki słupek, to spróbuj na niego wskoczyć.
No. No mogę normalnie, co nie?
Nie, nie, nie. Musisz tak, o, od razu.
Ale tak się nie da, stary, to jest nierealne.
No nie da się, co nie?
Nie można, no nie można.
Patrz, a mogę na tą dynkę wskoczyć.
Ja też mogę, stary, widzisz, ja też mogę.
Widzisz? A teraz patrz, jak rozwalisz dynkę, to nagle pod nią się drabinka zrobiła.
Uuu, i co to jest za wejście, stary? Czy to jest twoja tajna baza z Kubanią, co ją właśnie odkryłem, co?
Nie, nie wiem, idź stąd.
Czy tak? Nie mylę się?
Nie. To nie jest moja tajna baza, to jest nasza tajna baza.
Nie, to jest moja tajna baza, oddawaj mi ją, ona jest już moja!
Bo to jest...
Ej, nie, ale tak stary, serio, bez beki, co tam sobie schowałeś, co?
Elviso.
Pokaż mi to. O co tam chodzi?
Aha, to chcesz zobaczyć, to nie ma.
Mogę tam wejść w ogóle?
Możesz, zezwalam ci.
Okej, dziękuję za pozwolenie, panie kierowniku. Panie L subskryberów, to jest w ogóle, widzę, że stary dość ciemno, są jakieś w ogóle pochodnie?
Oj, gościu, tu jest ciemno, bo jak jest ciemno, no to jest gościu super.
Okej. Ej, co to jest za miejsce, stary? Ej, excuse me, ale o co tu chodzi w ogóle? To jest jakieś zejście?
Patrz, tu masz od razu podstawowe wyposażenie, które każdemu się może przydać. I ile nas jest?
No?
Ile jest obrońców Milionowic, powiedz?
Dwóch.
Obrońców tych prawdziwych z krwi i kości.
A takich patriotów?
Tak, takich patriotów, milionowiczanin.
Oj, myślę, że jest co najmniej ich czterech, ale teraz to jest już pięć osób, nie?
Dobra, ziomki, napiszcie, czy jesteście lokalnymi patriotami Milionowic.
Czy jesteście naszymi patriotami Milionowic? Napiszcie w komentarzu oczywiście, ale teraz tak stary szczerze, co to jest za miejsce?
Bo my będziemy walczyć o wolność i swobodę naszego pięknego...
Ale stary, w firmie w ogóle powiedz, gdzie my jesteśmy.
Jesteśmy w tajnej bazie, o której nikt nie może wiedzieć, Elvisoo.
Ale kiedy ją zrobiłeś i po co?
Cicho, nie pytaj, nie zadawaj zbędnych pytań.
Ja mam, stary, wejść tutaj, czy mam wejść tutaj, bo już nie ogarniam.
Oj, możesz wejść, ja ci pozwalam.
Ale tu czy mam skakać w wodę?
Tam jest... To jest... W sumie?
Jak chcesz.
Jak wolisz.
Ja chyba preferuję wodę, bo jest szybciej, wiesz? Okej, ale zobaczę, jestem ciekawy, co tam, stary, zrobiłeś.
Dobra, a ja sprawdzę może drugą wersję?
Dobra, okej. Co tam, stary, zbudowałeś? Pokaż, bo jestem aż ciekawy, okej? Dobra, i co to jest, stary? Ej, gdzie my jesteśmy? To jest jakaś dziwna sieć pokojów, bo już nie ogarniam, okej? Co to w ogóle jest?
O, patrz, możesz sobie zejść.
Ej, tu jest wejście normalnie. Ej, stary, po co tak to zrobiłeś? Bez sensu. Serio.
Ale wytłumacz mi teraz inną sprawę.
No?
Jakbym ci tutaj zeskoczył, to jakbyś niby wrócił na górę.
Okej, to ma sens, stary, a teraz wyjaśnij mi, okej, gdzie jest tajne przejście, okej, gdzie jest tajne przejście, Agentix?
A, wszędzie jest tajne przejście.
Przejście mówisz? A wszędzie, a jeszcze powiedzieć, że trzeba walnąć shifta, okej?
Dobra, Elvisoo, czekaj, czekaj, zanim spróbujesz, to patrz.
Dobra. Co?
Ja robię pierwszą rzecz, Czyli odkładam wszystkie swoje itemki, no bo gościu, no zero zbrojek, zero mieczy, nie wchodzimy tam.
To ja też, stary, odłożę, spoko, nie ma sprawy. A to co może być, stary, że tak, aż tak?
Uuu, gościu, tam nie, ale nie nagrywasz, tak?
Chociaż żarcie wezmę. Nagrywam!
No dobrze, no to Elvisoo musisz wyłączyć.
Nie, no nie mogę włączyć, przecież stary, nie dla widza w ogóle, nie ma takiej opcji, stary.
Nie, lamus, wyłączaj. Nie, wyłączasz teraz, raz, raz.
Bo widz się obrazi, na serio.
Ale oni nie mogą widzieć, jak tutaj wchodzisz.
No powiem ci, stary, że jak nie obserwuję Instagrama elvisoo_official, to mogę wyłączyć nagrywanie, ale wy obserwujecie, więc nie wyłączam.
Nie no, ale serio, stary, weź.
Dobra, stary, tak zaraz bez beki, mam serio wyłączyć nagrywanie? Co się stało?
No tak, no bo stary, kurde, no chcesz pokazać, no w łeb się palni.
Ale przecież Bobo tych filmików nie ogląda, bo są takie reguły, stary.
A no, dobra, są reguły, ale widzowie oglądają, a tutaj jakaś 61 się na pewno znajdzie.
60, tylko nie to, stary, tylko nie to. Dobra, ej, serio, to zróbmy tak. Jeżeli będzie coś takiego, co by można było nie pokazać, żeby Bobo się nie dowiedział, bo ktoś nakabluje, to po prostu to wytnę, okej? Żeby było jakieś tam cięcie, stary, żeby naszych tutaj tajemnic wszystkich nie zdradzać, okej? Spoko, stary, nie ma sprawy.
No dobra, no to idziesz.
Tak może być. Gdzie jest to wejście, co?
Teraz zgadnij gdzie.
Nie wiem. O! Mam coś! Ej, tu jest to zejście? To jest tu, stary? Ej, czemu tam jest lawa?
Patrz jakie... <laughs> Zobacz, no zobacz.
Co tam, stary, zbudowałeś? Ej, co to jest?
<laughs>
Ej, co to jest, stary? Chyba sobie robisz teraz ze mnie jakieś jaja. Ej, gdzie ja teraz niby jestem?
Wiesz, jak ci to skomentuję?
Jak?
Bye bye.
Ej, nie. Wyjaśnij mi teraz dlaczego po pierwsze, a po drugie, gdzie jestem, stary? I dokąd to jest niby wyjście?
<laughs> Nie wiem.
Wyjaśnij mi to. Jak to nie wiesz?
Nie wiem, no nie wiem, nie wiem, to nie wiem.
Zapomniałeś, tak? Taką masz pamięć, okej? Czyli czy ja teraz, stary, rozumiem to dobrze?
Ej, poczekaj, ale teraz tak sprawdzę, ty serio te itemy wszystkie zostawiłeś?
No tak, bo ci ufałem, stary! Ej, no wytyfy!
O Boże!
Gramy do jednej bramki, my taką walisz teraz akcję, typie.
<laughs>
O co to w ogóle chodzi? Ej, serio!
Ale do której skrzynki schowałeś, bo mi się nie chce szukać.
Tam były beczki, cepie! Takie beczki jak ty!
Dobra, skrzynka, beczka, jedna rodzina.
Dobra, okej, powiem teraz tak, moi drodzy, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale chyba zostałem zamknięty w celi albo bez wyjścia, albo z wyjściem. Nie mam zaraz pojęcia, zaraz się tutaj wszystko okaże, ale jak zaraz umrę, to może być po mnie, więc wolę być ostrożny, okej? Wolę być tutaj serio ostrożny. Ej, co tu się...
No to cześć Elvisoo, powodzenia.
Stary, czy ja właśnie widzę akacjowe drewno?
<laughs> Być może.
Jesteś zwyrolem! Jesteś zwyrolem, agent, jesteś po prostu zwyrolem, okej? Bez serca, bez... Co to...
O jaki ja niedobry. Oj no. Oh no.
Ej, co ty właśnie odwaliłeś, typie? Jakby...
Oh no.
Co to jest za miejsce?
Nie no, jaki ja zły jestem, Elvisoo, co nie najgorszy.
Gdzie ty mnie zamknąłeś?
Nie wiem.
Czy ja mam teraz szukać wyjścia naprawdę?
Ale to nie ja byłem. Ty wszedłeś w jakieś złe miejsce i co? Z takimi ludźmi się zadajesz?
Tak, zabłądziłem, stary, tak się akurat stało, co nie? Że zabłądziłem, no nie po mojej myśli poszło i czy ja mam teraz...
No właśnie, źle poszedłeś. Ale w który ty obraz poszedłeś? W tą pułapkę dla Bobo poszedłeś?
Czy to jest kpina, Agentix? Czy to jest kpina?
Ale stary, ty wszedłeś w pułapkę dla Bobo, a nie dla ciebie.
Ale czy to jest serio jakiś stary żart?
Ale to było taki system, że wiesz, jakby Bobo chciał się włamać, to on trafi w złe miejsce.
Aha, stary, aha! I teraz mam tutaj znaleźć spośród 200 guzików 40 miliardów dźwigni wyjście, tak?
Ta.
Super! Ale z ciebie to dobry przyjaciel, agent. Powiem ci, że takich przyjaciół to ze świecą szukać.
Ale Elvisoo, mówię, to było ale było iść za mną, ty gdzie poszedłeś?
No sam mnie tam wróciłeś, typie.
No ale dobra, kurde, pomyliłem się, no co ci poradzę, no sorry.
I teraz udajesz, tak? No, co ja mam teraz niby zrobić? Jakby serio, mordeczki, jestem teraz aktualnie bez wyjścia.
<laughs> Nie wiem, racja.
Serio!
Ale lamus.
Okej, nie jest tak źle. Czy serio dałeś dźwignię na końcu i liczyłeś, że ja będę sobie po kolei wszystko sprawdzał, tak?
Nie wiem, ja nie wiem.
Naprawdę? Okej, taki jesteś.
Ja nie wiem, Elvisoo, ja nie wiem.
Tak, jeszcze, a jeszcze taki w ogóle jesteś niewinny, ty stary masz o niczym pojęcie, co nie? Taki niewinny.
No ja nie wiem, ja nie wiem.
No i wszędzie ta paskudna akacja. Dlaczego akacja?
Nie, ja nie wiem.
Dlaczego akacja? Czemu nie?
Nie wiem, nie wiem.
Czemu nie inne drewno, agent? Jakby serio. W łeb się palni. Serio, stary, po prostu w łeb się palni, ponieważ to jest jakieś... Czemu w ogóle mam iść tym tunelem, stary? Ej, serio, w ogóle XD. Dla co?
Gościu. Co tam znalazłeś? Pochwal się.
Czy zrobiłeś na mnie pułapki w tunelu?
Kurde, przeżyłeś?
Aha, a więc tak się bawimy, Agentix, spoko.
A która to jest pułapka? Ta pierwsza czy która?
Czyli są jeszcze inne, jakieś gorsze, tak?
<laughs> Nie wiem, może więcej jest.
Okej, powiem tak, będę szedł szybko, bo jak teraz się zatrzymam, to mogę w to wpaść, a wolałbym raczej nie umierać. Ej, jesteś chory, Agentix, nie? Jakby... Okej.
A który masz level?
17, nie jest tak źle.
Kurde, chociaż nic nie stracisz.
Ale liczyłem, że na 40, okej, stary, ale serio, co będzie dalej? Jakby ja już się po prostu cykam powoli.
A nie wiem.
Już powoli tutaj cykam, że ja zaraz...
Ale myślisz, że co ja z tym mam wspólnego według ciebie, Elvisoo?
Diaksy! O, ominąłeś diaksy, Agentix, ale nie mogę ich nawet teraz wziąć, bo tu już nie wejdę.
Tak, diaksy, wykop je. Wykop je.
Ale...
Wykop.
Aha, to jest pułapka. Powiem ci tak, pułapka sprytna, ale nie mam kilofa, typie, zabrałeś mi go.
Kop, kop diamenty, kop. Ale gościu, kop, tam nic nie ma.
Kilofu nie mam, typie.
Zaufaj. <laughs>
Frajer z ciebie po prostu jest, ja naprawdę. Agentix, powiem ci, że jesteś naprawdę człowiekiem, który mnie teraz właśnie zszokował.
Sukcesu? Ja wiem, ja wiem.
Okej.
To jest bardzo dobra metoda.
A, jeśli zaraz mówisz, że jest na samym końcu dziura, w którą mam bez żadnego pomyślenia skoczyć, tak?
Tak.
Ale ja kumam, że to jest pułapka, więc wezmę jakiś klocek, żeby ewentualnie sobie tutaj walnąć po prostu blok klacza i żeby przetrwać, okej? Ponieważ mi to wygląda na ewidentną pułapkę w moim kierunku, okej?
No co ty nie powiesz, Elvisoo?
Ewidentną. No. Jakby, jak wszystko w tym odcinku, to jest pewnie pułapka. Okej, moby, nie ma zbrojki. Serio? I mam zaraz tutaj...
A dotarłeś już do jaskini, czy nie?
Jestem właśnie w jaskini i mam teraz iść tym tropem agencji, czy co? Ej, serio. Weź mi to wyjaśnij. Mam teraz po prostu iść przed siebie za pochodniami, czy jak? Ej, serio, bo już się gubię, stary. Czemu tu jest w ogóle tyle mobów?
Nie wiem, nie wiem. Odnajdź swój szlak, ci tak powiem.
On no i słysz, jakiś w ogóle jest Agentix poeta, jakby serio. Taki poeta z siebie. A jak swoje itemy już zgarnę...
Tak? Bo jeśli nie znajdziesz swojej ścieżki, to możesz trafić na ulicę i źle skończyć.
No. To, Hagi Wagi jest, elo. Dobra, powiem tak, stary. Jesteś...
A wiesz jak...
Już nie będę obrażał, jakby stary, jesteś po prostu stary żałosny, okej?
O.
Naprawdę.
Ej, Elvisoo, nie, nie, bo mi przykro.
Jakby kumasz, oboje pokonujemy Bobo, celowo staramy się zrobić wszystko, żeby wygrać, a ty robisz pułapkę na swojego brata, naprawdę?
Ale dziś jest 1 kwietnia.
Jeszcze koło lawy. Dzisiaj, stary, jest 21 czerwca chyba.
Nie no stary, myślisz, że co, że to jest pułapka dla jaj? O, ja ją zrobiłem na poważnie, tylko dlatego.
I gdzie jest w ogóle stary koniec? Ej, serio, to nie ma końca! To nie ma po prostu końca!
<laughs> To może w złą stronę poszedłeś. <laughs>
Nie, bez jaj. Bez jaj.
Bo są dwie.
Są dwie?
<laughs> Masz dwie opcje. Jedna jest dobra, a w drugiej się zgubisz.
Ja teraz się niby zgubiłem, tak? Dzięki, stary, dzięki, dzięki, czekaj sekundkę. Ja wiesz co? Wolę się jednak upewnić, niż zaraz pójdę w jakimś naprawdę złym kierunku, bo potem może być naprawdę lipa, bo tam serio były jakieś dwa kierunki jaskini, ale mam iść za pochodniami, czy mam iść w ciemność? Czy to była to właśnie pułapka?
To jest twój wybór, Elvisoo.
Nie, na poważnie?
Tak.
Na poważnie? Ale ty jesteś chytry, nie? Ale ty chytry, więc teraz tak, tutaj wskoczyłem.
<laughs> Pamiętaj, zawsze jak jest światło, to jest jakiś koniec.
Najciemniej pod latarnią, stary, najciemniej jest pod latarnią, okej, więc teraz tak, tutaj w tym kierunku coś może być, zaraz zobaczymy, moi drodzy, ale mi to jest serio mega ciemno i chyba ja tam nie będę szedł, ponieważ tam po prostu dednę, okej?
Dobra, Elvisoo, jak tak ci to wolno idzie, to jeszcze nie dotarłeś do końca, to ja po prostu chyba tam pójdę, cię dogonię i cię wyjaśnię, żebyś już szybciej to po prostu przeszedł.
Aha, okej, stary, wiesz co? Ja może jednak pójdę tutaj jednak w kierunku pochodni, ponieważ myślę, że im mogę bardziej ufać. Okej, ziomki, jest serio, myślę, że tutaj bardzo niekolorowo, jest więcej creeperów niż Agentix ma punktów IQ, a więc teraz tak, czyli tu jest wyjście, aha.
Ej!
A ja celowo zawróciłem, tak powiem ci tak, jesteś takim manipulatorem, Agentix, naprawdę. Tak teraz ja tutaj wpakowałeś, że serio aż mi się zrobiło głupio, okej? Naprawdę, ale ty, Agentix, odważny jesteś, jeszcze nie dałeś w jednym miejscu drabinki, ty głupi cepie, naprawdę. Nie dałeś nawet w jednym miejscu drabinki, jakby serio.
Se porać.
Se porać, aha, se porać, okej, ja se poradzę.
Se polać, Elvisoo.
Ja sobie zawsze poradzę, Agentix, jakby ja jestem, wiesz, ja jestem sprytny, ja jestem chytry lisek, więc ja sobie poradzę.
Ale lamus jesteś. Ojej, ojej, ale lamus.
Serio, stary, ja się ciebie nie boję. Aha.
Ale lamus, aż mi przykro.
Czy teraz będziesz mnie po prostu tak przegadyło, tak?
Ojej,
Powiem ci, że nawet Bobo jest bardziej taktowny, okej? Nawet Bobo jest bardziej od ciebie.
to nie dobra jest bardziej tak, jak najbardziej.
Okej. Okej, Agentix, okej, czy to jest jakieś kolejne pułapkarstwo? Tak to ujmę. Okej, zaraz sobie zobaczę, to jest jakiś po prostu, widzę, że tunel, po co tu jest redstone?
Hop, siup, siup, hop, siup, siup.
Ej, bo ja się powoli boję. Jestem już tutaj dość wysoko, bo...
Hop, siup, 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 siup.
No przestań! Gościu!
<laughs>
Okej, jest tu już po prostu dirt wszędzie, więc... Czy to jest jakieś wyjście? Koniec?
Surprise, Elvisoo!
Jesteś jakby, wait, jakby co? Czy to są jakieś jaja? To są jakieś jaja, dosłownie?
<laughs> Jak się stąd wydostaniemy?
Jak się nas dostanie Agentix?
<laughs> Jak?
Pytasz poważnie?
No jak stąd wyjdziesz, bo ja nie wiem.
A spadaj, a spadaj.
A wiesz, jaka jest ciekawostka?
No?
Też jak na początku odcinka ci pokazałem, że nie da się przeskoczyć przez taki płotek, co nie?
No?
To przez to też nie przeskoczysz.
Okej, Agentix.
Też się nie da, widzisz? Ale już...
I teraz można byłoby stwierdzić, że masz rację, co nie? Ale nie pomyślałeś o jednej rzeczy, ty głupi buraku.
Mhm.
O jednej rzeczy nie pomyślałeś. I teraz pytanko. Czy ty jesteś aż taki mądry? I myślisz, że zaraz sobie skoczę, a ty postawisz tutaj bloczek i będzie po mnie, tak?
Tak.
Hej.
Dokładnie. Aha.
Hej! Nie! Nie!
Nie, nie.
Nie! Nie!
O, jaki biedny.
Nie! Nie!
Okej, ziomki, mega speed, mega speed, okej, będziemy tam pierwsi, będziemy tam mega pierwsi, też sobie zabudujemy przy okazji, żeby nie mógł tu wbić. Ej, serio, moi drodzy, właśnie wygrałem życie, okej, w tym momencie będę tam, będę tam, będę tam, będę, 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 szybko, Aha.
Dawaj, Elvisoo, biegnij! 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 <laughs> Tej beczki szukałeś? Tej konkretnie o tej tutaj?
Tak.
Okej, spoko, fajnie. Wiesz, co w niej jest? Wiesz, co jest za tym koblem?
Hej.
To czego szukasz?
Tak, tak, tak! Czy ja właśnie wygrałem życie, Agentix? Szybko, kopię kobla, kopię kobla, kopię kobla, kopię kobla.
Ty nie wiesz, że jest to szybkie takie wyjście jedno, ale okej, Elvisoo, poczekaj.
Które? Okej, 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 czekaj, czekaj.
Pobawmy się.
Nie macie tutaj? Agentix, czy teraz coś knujesz?
Nie, mnie nigdzie nie ma, mnie nigdzie nie ma, Elvisoo.
Czy ty teraz coś knujesz? Czy ja tu jestem bezpieczny?
<laughs> Tego bym nie powiedział akurat.
Może się upewnię i cię zabuduję. Czy ja mogę czuć się bezpieczny? Powiem tak, ja serio wolę mieć pewność, że on stąd nie wyjdzie, więc zaraz sobie po prostu szybko zabudujemy. Agentix, dziękuję, miło było cię poznać, ale spadaj, frajerze, okej?
<laughs> Frajer.
Spadaj. Tak, frajer, żebyś powiedział, że frajer... Aha. Powiedziałbym, że jesteś draniem, ale ty o tym wiesz, Agentix. Powiedziałbym, że jesteś bez serca, ale ty o tym wiesz.
Hopsa, dawaj, biegniesz tam szybko.
Ale że ty znowu mnie w to miejsce, bez żadnego powodu i bez żadnej podstawy, podczas gdy...
Elvisoo, stój, stój. Oddawaj moje jedno team. A.
Ja powiem ci tak, ja jestem człowiekiem honoru, ja stąd i tak wyjdę, ponieważ ja mam łeb, okej?
O.
Ja mam łeb, stary, ja sobie poradzę i nawet bez ciebie stąd po prostu wyjdę, więc powiem tak, w tym momencie oczywiście po prostu subujcie kanał, jeżeli was ciekawi, jak stąd wyjdę, bo tak się pewnie stanie, więc mordo, bądź zapraszam, to subuj kanał z dzwonkiem, polecam też bardzo gorąco follow na Instagramie elvisoo_official, na którym macie moje zdjęcia, stories oraz wiele, wiele więcej.
Tak, tak, ty masz łeb. No, no. Uważaj trochę, jak wchodzi.
Będę za każdego followa mega wdzięczny. Dziękuję, że byliście na tym odcinku, widzimy się oczywiście jutro, siemaneczko, leczko raz największe, przeogromne, yo!